Chcesz przedłużyć paznokcie, ale nie idzie Ci w szablony? Rzuć je w kąt. Weź formę, ja wybrałam Elysium typ jeden. Wybierz rozmiar i dobrze dopasuj do płytki. Przygotuj paznokcie, nałóż bazę i zrób tak zwaną wcierkę. Wybierz swój ulubiony akrylożel i masę wyciśnij na tipsa. Przyda się slip liquid, dzięki niemu praca jest łatwiejsza. Zamocz pędzelek i odsącz go. Rozprowadź masę na tipsie, jak coś wyjdzie poza, to delikatnie to uformuj z powrotem. Na tym etapie nadajesz już kształt swoim paznokciom. Gotowego tipsa przyłóż do płytki i lekko dociśnij. Nie przesuwaj tipsa do samych skórek, zostaw milimetr zapasu, aby ich nie zalać. Ostatni ważny krok to wyrównanie masy od spodu. Pędzelkiem wygładź spód, aby uniknąć efektu schodka, właśnie w taki sposób rozprowadź masę. Jeśli wszystko jest gotowe, to utwardź paznokcie w lampie. Zdejmij tipsa, przetrzyj masę i teraz możesz opracować paznokcie. Opracowując masę przy skórkach, pomóż sobie frezem, to ułatwi Ci pracę. Ostatnie szlify i możesz się cieszyć.